Cześć! Łapcie najnowszy odcinek serii C.A.M.P, tym razem w wydaniu halloweenowym. Wskakujcie więc w swoje kostiumy i ruszamy. Cukierek albo psikus. Z tej strony dworkop_elo, zapraszam do oglądania. Dzięki za wsparcie dla osób widocznych na liście oraz dla Bethesdy Softworks. Jeżeli też chcecie mnie wspomóc, zapraszam do linków lub przycisków wesprzyj, które znajdują się poniżej filmu.
Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia.
Najnowsza budowla została wzniesiona na PlayStation, a lokacja, w której się znajduje, to biom zwany Błotniskiem. Całość, jak na święto duchów przystało, zbudowana jest zgodnie z utartą tradycją. Przecież sami dobrze wiecie, mieszkańcy Appalachów szykowali się, by móc świętować. Niestety, los był dla nich okrutny. Do jej zbudowania wykorzystałem wszystkie halloweenowe pakiety z roku bieżącego oraz lat ubiegłych. Odwiedzając moją nawiedzoną rezydencję, na pewno zwrócicie uwagę na cmentarz tuż przed nią. Ciała tam pochowane zostały przez siostry czarownice zamieszkujące budynek. Jedna z nich, mimo że jest bardzo małomówna, czeka na ciebie przy szklanej kuli, a za kilka kapsli może przepowiedzieć ci przyszłość. Druga z nich, Jasmine, waży eliksiry. Masz odwagę skosztować? Będąc w środku, nie zapomnij poczęstować się cukierkiem. One nie lubią, gdy nie szanujesz ich tradycji. Jeżeli masz szczęście, jedna z nich może akurat będzie przygrywać ci na organach w czasie, gdy będziesz odpoczywać przed kominkiem. Na piętrze znajduje się pozycja obowiązkowa, łoże madejowe oraz zestaw niezbędnych warsztatów. Koniecznie oglądajcie do końca i dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba ta budowla.
Niedługo zbliża się druga rocznica, od kiedy wrzuciłem swój pierwszy filmik na kanał. Kto pamięta jaki? Kto jest ze mną od początku? Napiszcie w komentarzach. Z tej okazji od 8 grudnia czeka Was odświeżona formuła materiałów na kanale, przebudowany Discord i kilka innych atrakcji. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, zapraszam na mój serwer i kanał Twitch. Linki tradycyjnie w opisie. A na dzisiaj to tyle. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało, a ja serdecznie dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia i usłyszenia w Appalachach. Elo!